Sie, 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 siema widzowie. W dzisiejszym odcinku nagrywam z mamą.
A to już?
No przywitałem się już.
A, o, siema, siema.
<laughs>
<laughs> Zaspałam.
Mama, nie śpi, tylko glamy. Glamy, glamy.
O, jakie ładnie, ja takie chcę.
Glamy, glamy, glamy.
No, dawaj, w gotowości.
A pokażę banana.
W gotowości. La, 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 la.
Hej, ho, hej, ho, hej, ho, hej, ho, ho, ho.
<laughs> Serio?
Co? Co?
Nic, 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 nic.
Ale co serio?
A nic, bo znalazłam ładne buty, które mi się spodobały i się okazało, że to są dziecięce. <laughs>
Naprawdę?
Tak.
Eee, bo dopiero po rozmiarze zauważyłaś?
Nie, w opisie było.
Eee, no to tym razem nie patrzę na opis.
Dlaczego to są dziecięce? A ty, a rozmiar...
Aaaa! You so no tutaj in am so nota on glass.
Mój rozmiar stopy nie zalicza się do dziecięcych, niestety.
To?
Nic, nic.
Mamy rozmiar osiemdziesiąt osiem.
Przetrwaj, aż w meczu pozostanie pięćdziesiąt graczy. Odwiedź stację. Zlikwiduj przeciwnika. Co? Dobra, przetrwaj.
Um, przetrwaj.
Podziękuj. No.
Odwiedź wiatlak.
Wiatrak.
Wiatlak. A gdzie są wiatlaki?
Wiatraki nie wiem. A gdzie lecimy?
Tam.
Kurczę, gdzie?
Tam no.
<gasps> Serio?
Co?
O ja, a ja nie wyskoczyłam, ja dopiero teraz.
No to lotnią dolecisz.
Ale ze mnie pan
Wiesz?
z samolotu nie wyskoczyłam.
Mama.
Nie wyskoczyłam. No.
No to możesz lotnią dolecieć.
No właśnie lecę na banankach. Lecę banankiem na banankach.
Ktoś spadł z wysokości.
Widziałam ze stu trzynastu metrów.
sto trzynaście metrów.
Śmieszne.
O, ale plus.
Ale fajne, że ten typ
Nie chcę lotnią lecieć już. Bo to wolno idzie. Kurde, ale muszę, bo nie dolecę.
G T A. Ja bym sobie y, y, na przykład...
Lecę, bo chcę.
<coughs> Co?
Na zdrówko.
Fioletowa snajpa mi wyskoczyła. Jeszcze Zeus i to ze zwykłej...
Nawet mi nie mów, że odebrałeś te dwie skrzynki, które ja chciałam odebrać.
Jakie?
Te, które chciałam ja.
Złote? Tą złotą?
No.
Nie, jest już jeden typ.
Co ty gadasz? Odebrał je?
O.
Ale frędzel.
Ja przynajmniej na górze sobie odebrałem jakąś byle jaką.
Wszyscy strzelają, a ja nie mam ani nic.
Nie, to ja się tylko z typami strzelam.
A to ty.
Ja muszę typów jeszcze pozabijać, wiesz.
Kurde.
Lawy.
A, strzela do mnie! A ja nie mam, ja nie mam broni, zabił mnie, zabił mnie, nie mam broni, zabija mnie, zabija mnie, dobija mnie, dobija mnie, dobija mnie, a prezenciarz!
Idę! Muszę sobie... Dam ci broń. Jak cię od...
Kurde, ja już nie żyję.
Jak będziesz żyła.
O, to ten prezenciarz właśnie.
Bupek!
Jeszcze tę snajpę zajumał.
Nie. No kurde!
No tak, wziął.
<laughs> Ale chyba pik, bo nie wziął M Zeusa.
Bambiki to my jesteśmy, bo w pierwszych minutach nas zabił, ledwie wylądowaliśmy.
Ja chyba ty, bo ja przynajmniej coś żyłem.
Cały... No... Minutę dłużej.
Naprawdę?
Mhm.
Aha. Takie z nas bambiki. Tu, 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 tu.
No to jest dla dziewczynek, a ja nie chcę dla dziewczynek.
Ty, mama, kupuję niebieskie od bota.
Ok.
Ej. Piję niebieskie. <laughs> Mam niebieskie. Od bota.
Jakim cudem?
Normalnym. Ty, jego się da zabić.
Zadaj obrażenia przeciwnikom od góry. Odwiedź wielki lodowiec i zwiedź bitwy.
Dawaj to um, przeciwnikom od góry.
Nie, ja nie chcę tego.
Ja przynajmniej mam to od góry. Mama. A,
Co?
A tam jest wiatrak. Ten wiatrak.
Nie wiem gdzie, bo nie widzę znacznika.
A, ten.
Gdzie lecimy?
O ten wiatrak chodziło.
Ale lecimy tam?
No. O ten wiatrak chodziło.
Ale wiesz, że już nie mamy teraz zadania tym, tym wiatrakiem.
No, szkoda. A jak coś, to ja lecę na ten wiatrak właśnie.
O.
A ty sobie na domek, jak będzie snajpa, to mi daj.
Dlaczego?
Albo mnie powiadom i sobie wezmę. Ok.
Zobaczymy. Kuba, nie zabieraj mi nic z tego domku. Wszystko, co w tym domku, to moje. Ty sobie idź do wiatraka. Ok?
No. Ja i tak mam tylko jeden snajpa. Więc możesz mieć drugi. A chcesz niebieskie?
Yy, na razie nie.
Ja, ja nawet nie mam żadnych broni.
Jak to?
Tak to. Ty, to przenika przez budowlę. Ten, mama, zobacz, ten wiatrak przenika przez budowlę.
Nie widzę.
Ty, ja też. Mama, ja też przenikam. Ty, mnie wywaliło. Mogę jakąś broń, bo ja mam tylko jedną.
Tak. Zaraz ci dam. Ojej. Chodź, tu jest broń. I chodź na górę, bo tam jest yy, ta beczka z niebieskim. Tutaj, chodź, specjalnie na ciebie czekałam. Ty, nie tu, gdzie to było? A ty masz szampana. Halo, jesteś?
No?
Czekaj, bo ci chcę jeszcze dać jedną broń. Czekaj, jak się to robiło.
Której nie lubisz? O, mniam.
Nie, ona jest spoko.
No fajna jest.
Mam taką samą.
A zieloną?
Tak.
Typ tu był.
A! Kurde.
No ja chciałem tego banana.
A to nie wiedziałam.
Tylko chciałem cię wystraszyć.
Mhm. Okej.
Mama, chodźmy na pociąg.
Ale oddałam ci banana.
Dobra, ale nieważne, pociąg.
Kurde. Ale ten pociąg odjechał.
Czekam na ciebie i gonimy. Idę po motor, to gonimy. Dobra?
No.
Ty w tym czasie próbuj go gonić. A jak go zdążysz dogonić,
Nie dogonię go.
no to motolem dogonimy.
A Kuba, y, ja mam taką misję, że muszę zebrać y, amunicję po zabitych graczach.
A, chodź! Mama!
Co?
Do mnie, chodź!
No idę! A co się dzieje?
Przynajmniej typów zabijemy.
Ja muszę zebrać y, amunicję po tych, po... A! Jest! Strzela!
O, głowę dostał. Ja mam szczęście na głowę. Wiesz?
Gdzie jest ten drugi?
Zabity.
Ale ja potrzebuję jego amunicję, mogę? A, to już jest... To się nie liczy.
Masz moją całą.
A ja nie, ja muszę po zabitych graczach, wiesz?
No dawaj, wsiadaj.
Będę mogła następnym razem?
No, pojedziemy po pociąg i sobie zbieramy.
Ale to jak zabijemy, to nie...
A szczególnie to ja, bo ja, ja ci dałem całe moje ammo.
Serio? A jak ja ci mogę oddać trochę?
Nie, nie. Nie potrzebuję, zbieram sobie z pociągu.
Tak?
Kurde, ten pociąg jest daleko. Nie wysiadaj.
A skąd wiedziałeś, że chcę to zrobić?
Bo cię znam.
<laughs>
Bo wiem, że jesteś skrzynkożelna.
A, ile skrzynek!
Nie możesz.
Mm.
Mimo tego, że chcesz, to nie możesz. A, ty!
Ty!
Nieważne, nie wysiadaj, nie wysiadaj.
<laughs>
Nie możesz.
Nie. Tyle skrzyń! Tyle byś amunicji zebrał.
Prawie dogoniliśmy pociąg.
A dlaczego akurat z tego, z pociągu?
Co?
A czemu akurat w pociągu musi być?
Bo chcesz wysiąść z pociągu?
Ja?
O, dogonimy.
Ja, ja nie chcę, to ty chciałeś.
Dogonimy go. Wiem, szczególnie to ja chcę.
No, tylko ty chcesz.
Gonimy. Jest.
O, jest!
Blisko.
No nie dam rady. Dawaj, musisz go wyprzedzić.
Wysiadaj.
Jest!
Jest.
Goniliśmy. I to w ostatniej minucie. Prawie nam zwiał. Będzie już możesz. Moje, moje.
Aha.
A w sumie mam banana bogów, którego.
Typ, typ.
Typ z auta. Autownik! Autownik! Uwaga, autownik!
A! Gdzie? A!
Uważaj.
Gdzie on jest?
Dobra. I już.
Zabiłeś?
Wiał. Są!
A.
Jest tu. Uważaj, mama! Dachu!
A! Ty, plecy, plecy!
Wiem, ale nieważne. A! Jest! Teraz on jest zabity.
Pomożesz?
No idę, idę, idę. No, no, ja pompa, dobra, bo ja nie mam ammo.
No ja nie wiem, które to jest.
To taki shotgun. Chodźmy.
Czekaj, bo ja się leczę.
Ale zgubiliśmy broń.
Mm.
O, są bronie, mama, chodź po bronie.
Mogę niebieskie?
No.
Czekaj. Nie zabieraj mi, dobra?
Mhm. A mogę coś też niebieskiego?
No masz.
I dasz mi też tą potkę wielką?
I czekaj. Tak. Poczekaj. Trzymaj.
Dobra, można iść. Musimy tylko auto zdobyć.
O, to czasami. Czekaj.
Opłacało się na ten pociąg?
O. Tak.
No i nie mam coś ammo. O, mama, chodź!
Czekaj.
Tam! Do bunkra, mama!
Do bunkra?
No.
Gdzie ty jesteś?
Do mnie. Mama. A, strzela coś.
To pamiętaj, że ja potrzebuję te.
Jego amunicję potrzebuję, tego...
Dobra, chodź, mama. Siada, chodź. Mama, nie bierz, chodź, stój.
Gdzie? A, dobrze. Ale strzela do mnie. Jak ja mam stać, jak strzela do mnie?
I chodźmy.
Kurde, skąd on to strzela?
Wypi- czuj się jak w, w gumisiach.
No właśnie tak się czu- A! To ze snajpy strzela!
Olewać typów.
Jak olewać typów, jak ja potrzebuję ich ten, amunicję?
Chodź, chodź.
Nie mogę biec.
Tam idzie. Idziemy po auto.
Dobrze, panie Jakubie.
Nie ma auta. To co robimy?
To niedobrze, panie Jakubie. Nie wiem.
Co?
To niedobrze, panie Jakubie. Nie... O!
<laughs> To ja byłem.
A.
Pani mama.
Mm.
Chodźmy.
Ty, moja ulubiona broń.
Chodźmy. Chodźmy.
Ty, a to jak strzela?
Chodź.
O, to fajnie strzela.
Chodź. Chodź. Chodź.
Idę.
Chodźmy.
Czemu to tak daleko jest?
Idziemy olewać typów.
Jakich typów?
Wszystkich.
Ale nie można olewać typów, bo oni nas zabiją, jak ich olejemy.
A w sumie, prawda. Zero olewania typów, nie możemy olewać typów. Auto, auto, auto.
Ale jedzie czy stoi?
Stoi.
A.
Typy.
Gdzie?
Tylko zaraz do nich dojedziemy.
Wyłącz tą muzykę, bo ja nic nie słyszę. Ile tu skarbów?
Jak będzie typ, który ma dziewczyński skin, to nazywamy go typica.
Typka.
Typica, typica, typica. Zabita ta typica.
Jest! Mam!
Chodźmy.
Ty zabił mnie dziad jeden.
Diabeł.
Drugi zabili mnie, we dwóch mnie zabili. Słyszysz, Kuba? Aha, ta, fajnie, ty se w sejfie siedzisz, a ja kurczę poszłam na rzeź.
No. Tylko idę sobie do ciebie. O ty! I co ty tu jest?
On ma jakąś głupią broń.
Co ty tu masz? Typę.
Oni mnie zabili właśnie.
Nie.
Dobra, ostatnia rundka, nie?
No. To niesprawiedliwe, bo on miał um, to, coś tam wody.
No wiem, tkanie wody.
Aha, dobrze mu tak. Prawda?
Mhm. Kurde, ja się tak nie bawię.
To. To?
Nic, nic, nic.
Kurde. Mama, dzisiaj to od razu szukamy auta, jeżeli będzie um, bunkier.
Jeżeli co?
Jeżeli będzie bunkier, to ja muszę zbierać złoto.
Lecimy na górę Olimp?
Nie, musimy gdzie indziej.
No dobra. Czyli na górę Olimp jednak.
No nie.
To co tam jest? Góra Olimp tam jest.
Nie, szylejcze sady.
No nie, tam gdzie zaznaczyłeś jest góra Olimp.
Chodźmy. Co tam, co, co, gola, czego?
Olimp.
Gula złota?
Góra Olimp.
To w ogóle złoto.
Ech.
Mama, ta mapa jest taka duża.
No.
Jak coś, to ja lecę na ten dom, ok?
To prawda.
Mama.
Mhm. Dobrze. A ja lecę tam, wiesz, gdzie ja lecę.
Tam gdzie zwykle.
No. Tam, gdzie są te skrzynie.
Czyli nigdzie. A mi chodziło o ten dom.
Mam nadzieję, że mnie teraz...
To ja go zaznaczyłem.
Mam nadzieję, że mnie typiarze nie, za-, nie zabiją.
A ja zabiję typiarzy. Pożyczysz mi um, dziesięć flagów? Życzysz mi dziesięć zabójstw?
Tak, ja ci...
Albo nawet siedem pod rząd.
Ja ci życzę wszystkiego, co najlepsze. Co jest?
Ja już mam typów.
Ty! Zacięło się.
Internet.
A, to o, dobra.
A jakieś typy dalej sobie lata. Zabiłem typa z daleka. Wiesz? Był bardzo daleko.
Ej, jakiś typ mi tu łazi chyba.
Co?
Jakiś typ tu chyba łazi.
To ja.
A, straszysz ludzi. Fajne rzeczy tam zostawiłam, jak chcesz.
Skrzydła.
No na przykład.
Masz niebieskie?
Nie mam. Wypiłam, co miałam.
Na wszystko?
To, co miałam, to...
O, spieszę.
A, widzę typa! A, dwa typy!
Prawa.
Zabili mnie!
A!
Zabił mnie! Pomóż szybko!
A!
O! <clears throat> Dobra.
Pawi... No i tym oto failem kończymy ten odcinek.
<laughs> Następnym razem będzie lepiej!
Pa widzowie, jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić suba, lajka, dzwona, a my lecimy z tym odcinkiem.
Suba, lajka, dzwona!